Witam. Chciałbym w tym roku 2019, który już się niedługo będzie kończył, życzyć wszystkim udanych świąt. Udanych świąt spędzonych z rodziną w miłej atmosferze. Ogólnie prezentów. W sumie nie wiem, co mógłbym życzyć innym ludziom, którzy by przypadkowo trafili na ten film. Ale z mojej strony to tyle. Chciałem tylko po prostu nagrać króciutki fragment z życzeniami dla osób. No i w sumie wyszło to trochę średnio, ale zamysł ogólnie dobry. Więc mam nadzieję, że wszystkim święta w tym roku wyjdą. Ja się póki co żegnam, idę sobie dalej grać w GTA. Na razie.